Witajcie kochani. Zadano mi pytanie, co myślę na temat środków psychodelicznych. To jest bardzo fajny temat, którym się nie zajmuję. <laughs> Doświadczałem to, co chciałem doświadczyć, doświadczyłem i, i jestem szczęśliwy bez środków psychodelicznych. A inaczej ujmując, to odkryłem w swoim doświadczeniu, że jeżeli psychodelizm to jest doświadczenie różnych stanów świadomości, to tak naprawdę człowiek w swym istnieniu sam w sobie jest psychodeliczny. Po prostu mamy w sobie wszelkiego rodzaju zakres możliwy do doświadczenia, jeżeli chodzi o stany świadomości. I my to odkrywamy. I dlatego nieraz jak sięgniemy po różne rzeczy, różnego rodzaju środki naturalne lub mniej naturalne, one wytwarzają w nas różne jakieś stany świadomości, które potem mierzymy, odbieramy jako te, które nam przynoszą rozpoznanie siebie samych. Bo w tym kontekście bardziej e, e, chciałbym mówić. I jest to fajne, ale jest to pozorne i iluzoryczne dla mnie. E, dlatego, że rozpoznanie siebie budzi się, rozkwita bez jakichkolwiek środków zewnętrznych. Ono jest naturalnym naszym wzrostem, rozwojem, przebudzeniem i wszelkiego rodzaju stymulanty zewnętrzne, które miałyby mnie obudzić, tak naprawdę to jest jakby też kwestia wobec tych, którzy tego doświadczali, to tak naprawdę to jest takie budzenie chwilowe. Oczywiście, jak ktoś powtarza pewne ceremonie, pewne zażywanie różnych środków w jakiś tam regularny sposób, to ma wrażenie, że jest cały czas w tym stanie rozpoznania. Prawie. Ale nie uniknie, dlatego że nie uniknie, dokończę, nie uniknie tego, że będzie jego życie takie sinusoidalne. Nie będzie rosło, rozwijało się świadomości, ale będzie takie jest high, jest down, jest high, jest down. Z tego względu, że środki te bardzo mocno działają w obrzeżu ciała astralnego, ciała emocji i tej przestrzeni astralnej.
<laughs> A to jest tylko jedno z ubrań. Jeden z, jedna z warstw świadomości. Oczywiście szeroka, ona ma wiele, wiele, wiele podwarstw. I w niej rozpoznanie siebie samych, to kim jesteśmy, jest iluzoryczne, dlatego że to jest rodzaj ubrania. Tak to odbieram, tak tego doświadczam. E, miałem swoje doświadczenie z takimi różnymi środkami. One dały mi pewne wyostrzenie widzenia tego, co jest, ale po czasie nagle zobaczyłem, że to było tylko takie chwilowe, a mój stan naturalnego widzenia wielu rzeczy przebudził się do normalnego funkcjonowania każdego dnia. Także w jakimś sensie w tym swoim psychodelicznym pobywaniu jestem cały czas na haju. I kiedy zadbamy o swoją integrację, harmonię wewnętrzną, ciała, emocji, myśli i to wszystko będzie tak fajnie zintegrowane, zharmonizowane. Będziemy takimi sobą, naprawdę sobą, nie w rozszczepieniu mnóstw na tysiące różnych aspektów mentalnych, które gdzieś tam się bawią z nami i miotają na lewo i prawo. W momencie takiej integracji tak naprawdę przebudza się w nas ten płomień, ten zapach, ta energia, to światło do tego prawdziwego bycia sobą. W takim głębokim rozpoznaniu, kim się jest. I to jest poza słowami. Środki zewnętrzne przynoszą nam różne doświadczenia, które są bezcenne. Uwielbiamy doświadczać. Czasami w tych doświadczeniach się przywiązujemy do doświadczeń pewnych i regularnie wędrujemy na pewne ceremonie po to, żeby mieć wizję i rozpoznanie i odpowiedzi na swoje pytania. Zobaczcie, jakie to jest e, dzi- dzi- dziwne, jakie, jak bardzo pozbawiające tego głębokiego rozpoznania siebie samych. To tak jak wędrujemy do jakiegoś nauczyciela cały czas po to, żeby on w jego obecności doświadczyć siebie. Kiedy to doświadczenie dopiero pojawia się poza tymi zewnętrznymi stymulantami. One mają jakiś swój cel, swoją mądrość i są dla tych ciekawych doświadczeń ważnym elementem, ale elementem, który jest przejściowym. On przychodzi i odchodzi. I nie jest tak, że za każdym razem, żeby przeżyć orgazm, muszę sobie się zrelaksować. To taka przenośna. Także kochani, aha, jeszcze to jest też związane z tym, że tak faktycznie my Szukamy w tej swojej ciekawości doświadczeń tych psychodelicznych, bo one nam przynoszą pewną cząstkę pewnej ulgi, harmonii, odstresowania się, relaksu, bycia w tej przestrzeni, która jest błogością, miłością i tak dalej. I takie sramtu tamto, bo to jest chwilowe. A chwilowe to znaczy jest ulotne. Jeżeli ulotne, to znaczy, że jest iluzoryczne. A jeżeli jest iluzoryczne, to znaczy, że jest w obrębie tego ciała astralnego, czy w tym świecie astralnym, czy w tym ciele emocji naszym zakorzenione. Także serce, które raz jest uśmiechnięte, a raz jest takie pełne depresji, złości, chociaż to jest w obrębie tego ciała naszego emocji. I ja nie mówię, że to jest coś złego czy dobrego. Nie. Należy w całości siebie przyjmować i doświadczać. I zobaczyć, że to jest przestrzeń pewnego rodzaju gry. Gry, w którą gramy. A to rozpoznanie siebie jest o wiele, wiele większe, wspanialsze i jest takie osadzone, stałe, pewne. Także, kochani, sięgamy po różne rzeczy. W sumie to tak naprawdę, czy środki psychodeliczne, jakieś tam konkretne, czy jedzenie, czy cukier, czy alkohol, czy jakieś inne, innego rodzaju dozwolone używki, to jest wszystko to samo. Mechanizm uzależniania, mechanizm robienia sobie dobrze jest ten sam w każdym przypadku. Także robimy sobie tak dobrze, robimy sobie taką ulgę, zakrywając to głębokie zatrzymanie i rozpoznanie tego, że my sami w sobie jesteśmy tak psychodeliczni, tacy niesamowici, że <laughs> naprawdę, słuchajcie, no to wszystko kwestia tylko takiego zatrzymania się, a to samo się przebudza. Chcecie wizji różnych, chcecie coś widzieć, mieć odpowiedzi na różne pytania, e, wnikać w, w przestrzeń swoich różnych e, struktur, świadomości i tak dalej, widzenia życia e, poza tym fizycznym wzrokiem. To jest tak proste. Tylko potrzeba tego przyzwolenia sobie na to. Zatrzymania. Oczywiście łatwo jest wziąć tabletkę, wziąć jakiś stymulant i wow, jest, widzę, o! Potem gaśniemy. Kochani, to co określa nas, to rozpoznanie tego, kim jesteśmy, nie gaśnie. Ono jest wieczne. Ono jest pełnią.
we wszystkim. Jest życiem, miłością, wdzięcznością, wszystkim, każdym aspektem. Ogarnia wszystko i przytula. Jest tak wielkie, że nie ma granic dla tego, żebyśmy mogli to określić. Tak wspaniałymi istotami jesteśmy. Życzę Wam najlepszego w doświadczaniu różnych środków psychodelicznych. Więc rób ta, co chce ta. I doświadczajmy tego, że tak naprawdę nic na zewnątrz nie jest w stanie przebudzić nas tak naprawdę. Pokazać nam to, kim jesteśmy. To są jakieś etapy doświadczeń. Aż moment zatrzymamy się, powiemy nie, nie na to wszystkich nauczycieli, środki i tak dalej. Zatrzymamy się i przebudzi się ta prawdziwa istność, to, kim naprawdę jesteśmy. Wtedy zatrzymamy się, uśmiechniemy, nie uśmiechniemy, będziemy się śmiać z tego całego teatru. Widzieć naprawdę, jak rzeczy się mają. Kochani, najlepszego dla Was. Cudowności dla Was. Hej.